Dzisiaj na kanale o technologii porozmawiamy o tym, dlaczego warto mieć duży telewizor. I żeby była jasność, bohaterem dzisiejszego odcinka będzie siedemdziesięciopięciocalowy telewizor Q N E D od L G, tegoroczny, najnowszej generacji, ale to nie będzie recenzja, nie będziemy tutaj robić jakichś nie wiadomo jakich pomiarów, to będzie taki właśnie poradnik na temat rozmiaru telewizora, może nawet zbiór anegdot, bo sam jakiś czas temu zmieniałem telewizor sześćdziesięciopięciocalowy, taki jak ma Marcin, na telewizor siedemdziesięciopięcio, u mnie akurat siedemdziesięciosiedmiocalowy, ale wiecie, o co chodzi, to jest bardzo podobny rozmiar i powiem Wam, jak u mnie się zmieniło postrzeganie tego telewizora i jak bolesny był powrót na mniejszy model. I będziemy o tym mówić właśnie w towarzystwie tego modelu, ponieważ L G jest partnerem dzisiejszego odcinka. Krótko mówiąc wprost, zapłaciło za ekspozycję u nas na kanale, tak żebyśmy mieli jasność. Jednak pamiętajcie, że rady zawarte w tym materiale będą tyczyć się nie tylko telewizorów L G, ale wszystkich ogólnie, więc oczywiście tutaj trochę opowiemy o tym telewizorze, bo L G jest partnerem tego odcinka, ale rady, anegdoty będą bardziej ogólne, mimo że sam korzystam z telewizora L G i w sumie Marcin też. I rozmiar tamtego telewizora porównamy z tym sześćdziesięciopięciocalowym, no bo wiadomo, że dziesięć cali to wydaje się niewiele, ale zobaczycie, że ta różnica jest naprawdę spora i generalnie rozmiar tych telewizorów w czasie bardzo mocno rośnie. Ja pamiętam jeszcze czasy, że trzydzieści dwa albo trzydzieści siedem cali to wydawało się bardzo dużo, później czterdzieści dwa, pięćdziesiąt pięć, te sześćdziesiąt pięć, jak widziałem po raz pierwszy, to myślałem, że o, naprawdę duży telewizor. A teraz, kiedy opatrzył mi się mój telewizor siedemdziesięciosiedmiocalowy, no tak wchodzę tutaj, patrzę na to i myślę, o, taki większy monitor. Więc dzisiaj mamy do czynienia z telewizorem L G siedemdziesiąt pięć Q N E D osiemdziesiąt siedem. No i co, mamy taki wielki telewizor w takim wielkim pudełku, więc czas na wielki unboxing. Dobra, rozpakowanie telewizora nie jest łatwe, ale uwierzcie nam, że to jest nic w porównaniu z tym, jak trzeba go spakować i oddać z powrotem do producenta. Ale skoro już ten telewizor tutaj leży, to zobaczmy może, jakie mamy porty, bo na pewno to wiele osób interesuje. E, mamy tutaj port U S B, e, mamy slot na kartę C I, mamy cztery porty H D M I, na porcie trzecim mamy E A R C, czyli mamy tutaj możliwość przesyłania sygnału zwrotnego właśnie takim H D M I, czyli to jest idealna rzecz, żeby na przykład sobie podpiąć tutaj soundbara po to, żeby wygodniej nim po prostu sterować z poziomu pilota telewizora i tak dalej. Mamy oczywiście drugie U S B, mamy wyjście antenowe, no i mamy też gniazdo internetowe.
oraz wyjście audio optyczne. Więc mamy tutaj tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy, bo mi się wydaje, że cztery H D M I to jest absolutnie wystarczająco, nawet jeżeli ktoś ma kilka konsol do gier. No i oczywiście mamy tutaj jeszcze zasilanie, no ale to chyba jest oczywiste. Telewizor już rozpakowaliśmy i oprócz telewizora mamy oczywiście różne akcesoria. Najważniejszy element to jest oczywiście ta stopa, bardzo ciężka, ona waży ponad dziesięć kilo. Do tego montujemy właśnie górną część tej stopy, a raczej tak to robimy i tę zaślepkę zakładamy tutaj. Poza tym mamy coś, co ja bardzo lubię w telewizorach L G, czyli Pilot Magic Remote. On jest nie tylko fajny, bo ma odpowiednie przyciski i dobrze leży w dłoni, ale on po prostu działa jak myszka, więc jeżeli ruszamy tym pilotem, no to ruszamy po prostu kursorem na telewizorze. Znam osoby, które wymieniają telewizory L G na kolejne telewizory L G, nie dlatego, że jest świetna jakość obrazu czy oprogramowanie, do którego są przyzwyczajeni, tylko właśnie na ten pilot. Po prostu z tradycyjnego, gdzie trzeba wszystko klikać, nie chcą już korzystać, skoro mogą sterować nim jak myszką tylko w powietrzu. Co ciekawe, mamy tutaj dwie wysokości, na jakich możemy zamontować nogę telewizora. Sami decydujemy, czy ten prześwit jest większy, czy mniejszy. My wybieramy większy. No i na sam koniec została nam zaślepka. Zakładam złą stroną. Więc tak naprawdę założyliśmy nogę. Bardzo fajne jest to, że mamy tutaj taki prześwit, akurat żeby puścić nim kabelki i je ukryć. Więc już przygotowaliśmy ten telewizor, chyba różnicę w tym momencie widać gołym okiem, ale zanim jeszcze się pozachwycamy, no to zrywamy folię, bo to jest w każdej elektronice najważniejsze, taki uroczysty moment, można powiedzieć. Swoją drogą, czy u was babcie też tak miały, że nie zrywały folii tak długo, jak się tylko dało? Nie tylko z telewizora, ale na przykład z pilota do telewizora, żeby się nie porysował. U mnie babcie tak właśnie robiły. Zawsze mnie to dziwiło. Pozbyliśmy się folii. Mogę zrobić tak, mimo że jestem u Marcina w domu. Dlaczego? Bo tu się śmietnik zrobił ogromny od tych pudeł. Ale dobra, przechodzimy teraz do samego ekranu. Więc mamy obok siebie dwa telewizory. siedemdziesięciopięciocalowy Q N E D osiemdziesiąt siedem, a tutaj mamy starszego Q N E D-a, sześćdziesięciopięciocalowego Marcina. I powiem Wam, no różnicę widać po prostu gołym okiem, ale też liczby to wyrażają, bo może się niektórym wydawać, że tam dziesięć cali to jest niedużo, bo dziesięć cali to jest dwadzieścia pięć przecinek cztery centymetra. To co to jest?
That's what she said. <laughs>
Ale w przekątnej to jest dużo. I na przykład taki siedemdziesięciopięciocalowy telewizor ma powierzchnię większą o trzydzieści trzy procent niż sześćdziesięciopięciocalowy. Więc mamy niby tylko dziesięć cali różnicy, ale przekłada się to na powierzchnię większą o jedną trzecią. A gdybyśmy porównali taki telewizor siedemdziesięciopięciocalowy z pięćdziesięciopięciocalowym, no to byłby on większy o osiemdziesiąt sześć procent. Więc można powiedzieć, że mielibyśmy niemal dwa razy większy telewizor. I z własnego doświadczenia muszę Wam powiedzieć, że jeżeli przesiądziecie się na taki telewizor, to już nie ma drogi wstecz. Skąd to wiem? Ponieważ u siebie w mieszkaniu nagrywaliśmy taki materiał na poprzednim kanale chyba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Miałem telewizor sześćdziesiąt pięć cali i później też L G wypożyczyło mi na dwa tygodnie telewizor siedemdziesiąt siedem cali. I początkowo, kiedy pojawił się ten nowy telewizor, to było takie, mm, no jest większy, fajnie, że jest większy, ale największą różnicę odczułem, kiedy trzeba było po dwóch tygodniach wrócić do mojego sześćdziesięciopięciocalowego modelu. Ja wtedy siadałem na kanapie po ponownym montażu tego mojego telewizora i się zastanawiałem, ludzie, co tu się stało? Gdzie jest mój wielki telewizor, z którego byłem zadowolony? Co robi ten znaczek pocztowy przede mną? Przecież to wygląda właśnie jak jakiś monitor, a nie telewizor. Więc jeżeli będziecie mieli okazję przesiąść się w tym samym mieszkaniu na mniejszy telewizor, czego nie polecam, no to bardzo mocno to odczujecie, ale też przesiadka z sześćdziesięciu pięciu cali na siedemdziesiąt pięć cali, no to jest po prostu zmiana jakościowa. Nie mówiąc już o sytuacji, kiedy macie pięćdziesiąt pięć cali i przesiądziecie się na telewizor takiej wielkości. Ja wiem, że są tabelki i tabelki mówią, siedź tyle od telewizora, to będzie ok. Jednak tam nie chodzi o samą wielkość telewizora, a o to, jak daleko trzeba siedzieć, żeby móc dostrzec wszelkie szczegóły, bo te odległości różnią się zależnie od rozdzielczości. Dzisiaj w telewizorach już mamy standard cztery K, wyżej bym nie szedł, bo osiem K treści po prostu nie ma zbyt wiele, wręcz można powiedzieć, że praktycznie w ogóle ich nie ma. Więc możemy uznać, że te cztery K jest standardem i patrzyłem obecną tabelkę, w jakiej odległości trzeba siedzieć od takiego telewizora, żeby docenić wszelkie szczegóły i to jest półtora metra. Półtora metra, no to będzie mniej więcej tyle. Więc to nie jest naprawdę zbyt daleko, więc nie wierzcie w stare tabelki albo w te mity, że o, telewizor jest za duży. Ja wam powiem tak, nie ma czegoś takiego jak zbyt szybki samochód, nie ma czegoś takiego jak zbyt piękna kobieta, no i nie ma oczywiście czegoś takiego jak zbyt duży telewizor. Za duży to ja mogę mieć bęben, a nie właśnie telewizor. Więc jeżeli ktoś mnie pyta, Dawid, jaki telewizor mam kupić, bo się zastanawiam, że mogę wziąć tyle cali albo tyle cali. I ja wtedy pytam, a na jaki telewizor masz miejsce? Mówi, no na tyle.
No to mówię, to bierzesz taki, jeżeli tylko oczywiście cię stać. Ostatnio nawet znajomy mnie pytał, taki bardziej zamożny człowiek, znaczy zamożny człowiek, wiecie, no taki, że go stać na różne rzeczy, gdyby siedział w toalecie i by zobaczył, że papieru Regina zabrakło, no to wyjąłby z kieszeni dwadzieścia złotych i nie byłoby mu szkoda użyć. Mniej więcej mówimy o tym poziomie zamożności i on mnie pyta, że Dawid, ja tutaj chcę taki telewizor, siedemdziesiąt pięć cali. I ja wtedy pytam, ale tobie na ścianie nie wejdzie osiemdziesiąt sześć cali, osiemdziesiąt osiem cali albo jeszcze więcej? On, no niby osiemdziesiąt sześć wejdzie. I ja mu mówię, to bierz ten większy. I wiecie, co on mi potem napisał? Podziękował. Dzięki, Dawid, zamontowałem ten telewizor. Dobrze, że nie mówiłeś mi jak wszyscy, że do takiego metrażu to bierz siedemdziesiąt pięć cali, bo więcej nie trzeba. Nie ma czegoś takiego jak za duży telewizor, więc jeżeli tylko macie okazję przesiąść się z mniejszego na większy, no to mówię wam, będziecie zadowoleni. I najlepszym tego przykładem będę ponownie ja, bo miałem ten telewizor sześćdziesiąt pięć cali. Przyszedłem na siedemdziesiąt siedem cali na czas testów, później powróciłem do sześćdziesięciu pięciu cali, no i korzystałem jakiś czas z tego telewizora, ale ja cały czas z tyłu głowy miałem jedną rzecz. Ja chcę mieć ten większy telewizor i teraz faktycznie mam telewizor siedemdziesięciosiedmiocalowy i dlaczego taki, a nie na przykład osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt osiem albo dziewięćdziesiąt osiem cali? No powiem wam z jednego prostego powodu, bo ograniczają mnie szafki. Ja już żonę pytałem nawet, że może tutaj taki jeden rząd szafek to zlikwidujemy, po co one? Można wtedy większy ekran, ale niestety mi nie pozwoliła, jesteśmy właśnie w trakcie negocjacji, więc mam nadzieję, że swój telewizor będę mógł zmienić na jeszcze większy. Swoją drogą muszę wam powiedzieć, że kiedy przeprowadzałem się do swojego mieszkania, w którym obecnie żyję, to było już z sześć lat temu, jak ten czas leci. No to powiedziałem żonie, rób co chcesz. Kafeleczki takie, jak sobie uważasz, lampy, jakie chcesz, kanapa, wybierz sobie, dywany, nie będę się wtrącał. Ja chcę dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest kostkarka w lodówce, żeby sobie czasami chłodny napój wypić. Druga rzecz to był siedemdziesięciopięciocalowy telewizor, stąd taką właśnie wnękę w szafkach zrobiliśmy. Niestety remont nas trochę przerósł finansowo, więc chociaż miałem kostkarkę, ale po kilku latach ten telewizor sobie odbiłem i mam taki w końcu, jak wymarzyłem. Powiedzmy jednak może trochę więcej o tym telewizorze, żeby nie było, że on tylko sobie stoi. Jak widzicie, Magic Remote, jak działa, no super rzecz, po prostu kierujecie jak myszką, chyba nie wymyślono bardziej intuicyjnego pilota. A sam telewizor, powiem Wam, że jest naprawdę fajny. Mamy tutaj system WebOS, to jest wersja dwadzieścia cztery i on będzie miał pięć lat aktualizacji. Super jest, że ten trend z aktualizacjami nie jest tylko w świecie smartfonów, ale też w telewizorach, więc tutaj przez pięć lat będziemy mieli aktualny system, będziemy dostawać w miarę możliwości wszystkie funkcje. No i to jest naprawdę super, bo niektóre telewizory potrafiły szybciej tracić wsparcie kilka lat temu jeszcze. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w telewizorze nie mogło też zabraknąć A I i faktycznie mamy tutaj A I Concierge'a. Oznacza to, że system WebOS będzie proponował nowe odcinki ulubionych seriali, umożliwi też wyszukanie filmu tylko na tych platformach, które są zainstalowane, no i za które oczywiście płacimy abonament. Oznacza to, że ja zobaczę więcej propozycji anime, które bardzo lubię, a żona Bridgertonów, których też ogląda regularnie. Ciekawie prezentuje się też chatbot, który pozwala na zdalne naprawianie telewizora. Oznacza to, że jak znajomy na przykład zmieni nasycenie obrazu i zapomni, jak to naprawić, to będzie można porozmawiać na ten temat z chatbotem i rozwiązać problem. A gdy będzie potrzebna pomoc człowieka, to chatbot da namiary na serwis i od razu wyświetli wszystkie dane o telewizorze, takie jak na przykład numer seryjny, żeby nie trzeba było tego nigdzie szukać. Mamy tutaj też wiele ciekawych funkcji, bo ja wiem, że część osób powie, że na przykład ulepszanie dźwięku czy obrazu za pomocą A I to niszczy wszystko, że kolory są nie takie jak chcecie i w ogóle. Jeżeli komuś zależy na pełnej wierności, no to jak najbardziej może tak być, ale ja wam powiem, że to, co mówią często eksperci i to, co mówią zwykli użytkownicy, to się często rozmija. Mi na przykład Paweł Okopień to jest świetny ekspert od telewizorów, z którym kiedyś pracowaliśmy. Zapytałem go kiedyś, jaki telewizor kupić rodzicom, żeby byli zadowoleni. I on powiedział, że wybierz ten model, on jest super, on ma naturalne barwy, wszystko. No i faktycznie był super, faktycznie miał naturalne barwy, ale dosłownie tydzień później moi rodzice poszli do sąsiada, który miał dwa razy tańszy model. Tam wszystkie kolory były takie żywsze, była taka bardziej zielona trawa, bo mecz akurat oglądali w ogóle. No i tato mnie pyta później, a czemu u nas to tak nie wygląda? No nie wygląda tak, bo macie lepszy telewizor, a jego właśnie to tłumaczenie nie kupiło, bo on nie chciał mieć wiernego obrazu, on chciał mieć ładny obraz, więc tutaj mamy naprawdę ładne barwy, mamy ładny obraz i wynika to nie tylko z tych funkcji A I, ale też z technologii takich jak kropka kwantowa oraz nanocell i z połączenia tych dwóch technologii mamy autorską technologię L G, czyli właśnie Q NED. Z takich technicznych rzeczy za jakość obrazu odpowiada też procesor Alpha osiem. L G chwali się, że on jest dużo wydajniejszy od poprzednich generacji i że jest bardzo zbliżony do tych procesorów stosowanych w telewizorach O L E D, ale oczywiście w praktyce nie mamy jak tego sprawdzić, bo nie istnieją benchmarki do sprawdzania tej wydajności telewizorów. W systemie WebOS należy docenić nie tylko fakt, że mamy tutaj obietnicę pięciu lat aktualizacji, ale też wprowadzenie dziesięciu profili, bo do tej pory te treści mogły nam mieszać się, jeżeli kilka osób korzystało z telewizora, a zazwyczaj tak było. Teraz mamy dziesięć profili, więc mama, tata, dzieci, jacyś goście, którzy często bywają, każdy może mieć swój ekran telewizora dostosowany do swoich potrzeb ze swoimi aplikacjami.
I tak jak powiedziałem, skoro jestem użytkownikiem, to co ja robię na tym telewizorze? Powiem Wam, że telewizji nie oglądam, bardziej korzystam z serwisów streamingowych, no bo jest Netflix, jest Max, Prime Video, Sky Showtime, Disney plus, Apple T V plus, C D A, nawet YouTube oczywiście. Więc ta oferta aplikacji na tym systemie jest jak najbardziej ok. Poza tym nie tylko oglądam serwisy streamingowe, ale też gram. Więc to, co mówiłem wcześniej, mamy H D M I dwa jeden, które pozwala na odpalanie obrazu w stu dwudziestu hercach. Czyli na przykład jak podłączymy tutaj bardzo mocnego peceta, to możemy grać nawet w stu dwudziestu klatkach na sekundę albo w wybranych tytułach konsolowych, ale nie jest ich wiele. Ale moim zdaniem najważniejsze jest, że jeżeli podłączymy tutaj na przykład PlayStation pięć i odpalimy nowego Spidermana, no to obecność tych stu dwudziestu herców sprawia, że w trybie jakości, czyli z tą najlepszą grafiką, możemy grać nie w trzydziestu, tylko w czterdziestu klatkach na sekundę i to naprawdę robi różnicę, bo wtedy zarazem otrzymujemy większą płynność oraz świetną grafikę. A co się dzieje, jeżeli akurat nie mamy peceta, konsoli, a i tak chcemy grać? No to i tak możemy to robić, bo możemy pobrać ze sklepu aplikację GeForce Now i po prostu grać jak na konsoli, tylko na telewizorze. Wystarczy, że za pomocą Bluetooth podłączymy tutaj pada i do tego GeForce Now się zalogujemy i już możemy odpalać wszystkie gry, oczywiście jeżeli dysponujemy odpowiednio szybkim i stabilnym internetem. Z takich usług to brakuje mi jeszcze streamingu od Xboxa. Chciałbym tutaj móc też odpalać gry z Xboxa, więc mam nadzieję, że niedługo ta aplikacja pojawi się także na telewizorach L G. Poza tym, co mogę jeszcze powiedzieć? Bardzo smukły jest ten telewizor. Wcześniej na to nie zwracałem uwagi, a raczej zwróciłem uwagę, ale Wam nie powiedziałem. On ma bardzo smukłą budowę, więc jeżeli zdecydujecie się powiesić go na ścianie, to on będzie do tej ściany bardzo przylegał. Ja wiem, że wiele osób na to zwraca uwagę. Ja na przykład w ogóle do tego, e, nie przykładam wagi, a niektórzy chcą, żeby on był jak najbliżej ściany, więc warto o tym powiedzieć. No i jeszcze dźwięk. Mamy tutaj całkiem dobre głośniki dwa zero o mocy dwudziestu watów. Tutaj dźwięk też możemy poprawić za pomocą A I, za pomocą odpowiednich funkcji. Mamy dźwięk A I Pro, ale powiem Wam, że nawet najlepsze głośniki w telewizorze nigdy nie będą tak dobre jak soundbar. Dlatego jeżeli macie okazję, to takiego soundbara zawsze warto dokupić, no bo w telewizji, w grach, w serialach liczy się nie tylko obraz, ale też dźwięk. Jeżeli chodzi o dobór soundbara do telewizora, to wiele osób zastanawia się, czy kupić soundbar tej samej firmy co telewizor, czy też innej. Oczywiście wybór jak zwykle należy do Was, ale tak się składa, że tutaj mamy soundbar L G S siedemdziesiąt T Y No i to jest soundbar L G, tak samo jak mamy telewizor L G, co wynika z tej współpracy, warto wiedzieć. Przede wszystkim mamy dostęp do ustawień tego soundbara bezpośrednio z telewizora. E, mamy też opcję łączności bezprzewodowej Wowcast, bo to jest opcja, która jest dostępna na sprzętach L G. No i to już jest taka rzecz, dzięki której całość będzie działać po prostu sprawniej. Jednak moim zdaniem najważniejsza rzecz w tym wszystkim to jest funkcja Wow Orkiestra i to ona jest powodem, dla którego warto kupić soundbar L G do telewizora L G. Polega to na tym, że soundbar współpracuje z telewizorem, dzięki czemu dogadują się i grają wszystkie głośniki jednocześnie, zarówno te soundbara, jak też telewizora, no i przez to jest po prostu głośniej i donośniej.
A teraz zobaczcie, a raczej usłyszcie, jak brzmią głośniki telewizora, a jak brzmi telewizor z podłączonym soundbarem. No i jak słychać, ta różnica jest wyczuwalna gołym uchem. Telewizor z podłączonym soundbarem brzmi znacznie lepiej, dźwięk tutaj jest głębszy, jest wyraźniejszy, jest po prostu lepszy. Warto tutaj docenić też funkcję Wow Orkiestra, dzięki której soundbar może współpracować z głośnikami telewizora.
No i czy warto kupić większy telewizor? Mam nadzieję, że Was przekonałem, że tak, bo powtórzę, nie ma czegoś takiego jak zbyt duży telewizor poza nielicznymi przykładami. Jeżeli tylko macie opcje, jeżeli macie miejsce, jeżeli macie pieniądze, to jak najbardziej warto zmienić telewizor na większy. Zwłaszcza jeżeli macie model pięćdziesięciopięcio-, sześćdziesięciopięciocalowy, no to zamiana na taki siedemdziesięciopięciocalowy albo większy będzie naprawdę zauważalna. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego telewizora, jak też na temat tego soundbara, no to linki macie w opisie. No i co? Pozostały nam formalności, czyli łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, no i nasze klasyczne badanie statystyczne. A skoro dzisiaj mówiliśmy o dużym telewizorze, no to naszym hasłem będzie duży ekran. Jeżeli obejrzeliście ten film od początku do końca, to proszę zostawcie to hasło w komentarzu. A poza tym widzimy się w kolejnych filmach na kanale o technologii, na kanale o domu i słyszymy się w podcaście o technologii. Cześć!